Nazywam się Jerzy Różański. Żona moja Wacława pół roku temu zmarła. Do ruchu należymy od 1984 roku. Nasze spotkanie pierwsze z ruchem zdarzyło się w dosyć nietypowy sposób. Mieliśmy kłopoty rodzinne i szukaliśmy wsparcia duchowego. Przypadkowo trafiliśmy w gazecie lubelskiej partyjnej na artykuł na temat ruchu i księdza Blachnickiego. Artykuł szkalujący oczywiście. Myśmy odczytali ten artykuł zupełnie odwrotnie i zainteresowaliśmy się, ponieważ mieszkaliśmy blisko Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Tam chodziliśmy na msze święte niedzielne. Po tym zainteresowaniu ruchem poszedłem w niedzielę do zakrystii, gdzie trafiłem na księdza Danielskiego, który nas skontaktował z parą animatorską Elżbiety i Stefana Ogrodników. I oni zaprosili nas do siebie, przedstawili założenia ruchu. Nam to odpowiadało i postanowiliśmy wstąpić do ruchu. Ela i Stefan byli naszymi pierwszymi animatorami. Powstał krąg, w którym byliśmy i na pierwsze rekolekcje pojechaliśmy za rok od wstąpienia do ruchu. Natomiast na drugie rekolekcje, na dwójkę, pojechaliśmy już do Krościenka. No to było dla nas też ogromne przeżycie. Całym kręgiem pojechaliśmy na te rekolekcje. I tak właściwie prawie co roku jeździliśmy albo na jakiś orar, albo na rekolekcje dłuższe czy krótsze, te dwutygodniowe. W sumie byliśmy 20 kilka razy na różnych spotkaniach. W 1986 roku, czyli 2 lata po wstąpieniu do ruchu, ja wyjechałem na prace eksportowe do Rosji i w związku z tym Ustaliliśmy przed wyjazdem z kręgiem, że spotkania kręgu będą w drugą sobotę miesiąca. Ja w tym czasie starałem się duchowo łączyć się z kręgiem. Jeżeli w innym czasie wypadło spotkanie, to krąg zawiadamiał mnie w jakiś sposób i wtedy też starałem się właśnie być duchowo z kręgiem. W Rosji chodziłem do cerkwi z kolegami, bo nie było tam kościoła. Pop mi powiedział, że on nie zna tu katolików. Trafiłem tylko na zielonoświątkowców. Prosili mnie, czy mogę im przywieźć z Polski Pismo Święte po rosyjsku. Ponieważ tutaj poznałem taką siostrę Wandę, która od 20 lat leżała w łóżku, nie mogła się ruszyć, chorowała, ale miała kontakty szerokie z różnymi ludźmi. Ona postarała się o Pismo Święte po rosyjsku i jak przyjechałem na odwiedziny, 2 razy do roku mogłem przyjechać na odwiedziny do domu, to wziąłem 2 egzemplarze i zawiozłem. Tam oczywiście nie było dostępne. Pierwsze spotkania kręgu były dosyć trudne, bo spotkaliśmy się z nową rzeczywistością. Ludzie jeszcze się nie potrafili otworzyć, żeby szczerze porozmawiać o własnych problemach, które nurtowały ich rodzinę. To najtrudniejsze było. Druga trudność to też dzielenie się refleksjami nad Pismem Świętym. To było też nowość, którą stopniowo jakoś musieliśmy się do tego przyzwyczaić. I także po kilku miesiącach już nasz krąg potrafił jakoś wejść w te tory, które powinien spełniać krąg. Bardzo dużo nam tu pomogli właśnie animatorzy Stefan i Ela Ogrodnikowie, żeby nas jakoś tak usamodzielnić. Potem przejęła inna para po kilku miesiącach i wreszcie myśmy zostali animatorami kręgu. Po 2 latach przejęła inna para, a myśmy byliśmy taką parą wspomagającą w naszej dzielnicy. Po kilku latach jeszcze nie mieliśmy pełnej formacji, bo trzeciego stopnia nie mieliśmy. Wyszła taka sytuacja, Że kiedy zwolniła się para Czerwińskich, nie miał ich kto zastąpić. Wtedy naszym moderatorem był ksiądz Ciżmiński i razem ze Stefanem spędzili prawie całą noc na modlitwie z prośbą o to, żeby Pan im wskazał jakąś parę. Zwrócili się do nas, myśmy się zgodzili, też oni i pomagali nam bardzo i siostra Jadwiga, żeby sprostać tym obowiązkom. W latach 1989-91 byliśmy parą diecezjalną z Małgosią. Bardzo, bardzo taka jak matka, tak nad nami tam czuwała i nas wspierała. Kilkakrotnie mieliśmy z nią rekolekcje. Bardzo dużo od niej zyskaliśmy. No właśnie to, że wszyscy jedni w intencji drugich modlili się, wspierali, szczególnie w tych problemach. Myśmy mieli tam problemy z dziećmi, z córką szczególnie. No i oni bardzo nam właśnie pomagali. Cały krąg modlił się w naszej intencji. Bardzo to doceniliśmy, tą otwartość na pozostałe rodziny w naszym kręgu. Ponieważ dwie osoby zmarły, a dwie osoby wyjechały, krąg się rozpadł i myśmy przystąpili do drugiego kręgu. No i do końca byliśmy w tym drugim kręgu. Wtedy to było tak, że jak były jakiekolwiek rekolekcje, to zwykle się kończyły tym, że w najbliższym kościele jakaś para nasza dawała świadectwo. Poza tym wizytowaliśmy inne kręgi, które tak słabiej pracowały, miały jakieś trudności, to myśmy tam na spotkania ich kręgu chodzili i też staraliśmy się im dopomóc, bo w tym czasie to było dosyć dużo trudności z powstawaniem kręgu, ze względu na to, że taka propaganda komunistyczna była, która oszczercza przeciw kręgowi, przeciw ruchowi, księdzu Franciszkowi. Staraliśmy się o to, żeby powiększać ilość kręgów. My sami jeździliśmy na rekolekcje, zachęcaliśmy innych. Tak zwykle było, że były pewne trudności z wyjechaniem, ale już po przeżyciu rekolekcji to wszystkie pary bardzo się cieszyły, że przeżyły, że Postęp duchowy taki tam znalazły na tych rekolekcjach. Ksiądz Ciżmiński był wtedy tym moderatorem ruchu, potem wyjechał do Zamościa i był ksiądz Domański, no kilka lat. No i później następni kilku przeżyliśmy tych moderatorów. Mieliśmy też kontakt, mieszkaliśmy blisko na Sławinku, Instytutem Niepokalanej Matki Kościoła. Tam mieliśmy nieraz spotkania właśnie u nich. Ta para animatorska była i starała się dopilnować, żeby pełny program na naszych spotkaniach, to właściwie od początku był pełny program. Nie, to na pewno nie było tak jak teraz, że wszyscy się potrafią otworzyć, ale przynajmniej były próby i staraliśmy się ten pełny program wypełnić. No tutaj dużą rolę właśnie ogrodnikowie. Oni taka doświadczona para, także nas tam starali się no, rozruszać, że tak powiem, ośmielić. W zasadzie to pełny program był od początku. Z tym, że no, nie w takim wymiarze jak teraz. Największa wdzięczność to byłem takim letnim katolikiem, a ruch mi dał to, że pogłębiłem swoją wiarę i po kilku spotkaniach, ponieważ trudno się było otworzyć, zastanawiałem się, czy nie zrezygnować. No ale jakoś żona chciała, żebyśmy przetrwali ten okres i bardzo dobrze, bo już po pewnym czasie zdołaliśmy się tak przełamać, otworzyć i przede wszystkim właśnie to nam ruch dał, że pogłębiliśmy, no i zbliżyliśmy się do siebie, no bo to miesięczne spotkania małżeńskie to nam dużo też dały. Różne problemy potrafiliśmy sobie dopiero wtedy. Przede wszystkim taka zachęta, że młode małżeństwa nie zawsze potrafią znaleźć wspólny język, a ruch bardzo to ułatwia, żeby się otworzyć. Problemy jak mają takie rodzinne czy finansowe na kręgu, to o tym powiedzą, to często znajdzie się jakaś dobra rada, która im to ułatwi wyjście z impasu. No to jest bardzo też potrzebne, no żeby się otworzyć i żeby inni doradzili albo omodlili przynajmniej ten problem. Chwała Panu.